Siemanko widzowie, dzisiaj nagrywamy odcineczek, jak tworzę mapę Top Model. A tutaj y, to jest ta mapa Top Model. Edytuj. O, tu mamy już zrobione. Zaczynałem robić w tamtym odcineczku, tylko mi nie wyszło, dlatego, bo ten y, mi mój kolega przeszkadzał. Jestem u niego i wyjątkowo mam ten, ale okej. Mi kolega tam przeszkadzał. Pyk. Na chwilę się wyciszam. Tak, żebyś mógł widzieć Szymona. Czekajcie. Chcesz zrobić ze mną odcinek? Dobra, czekajcie tam. Mówię coś do mojego ten. Chcę zrobić ze mną odcinek.
Mogę.
No to chodź. Weź telefon.
Aha. Mam bardzo mało procent, więc nie mogę.
No dobra, zagramy normalnie. Ale weź. Tylko chwilę zagramy. Dobra, mamy pierwszą rzecz. Teraz zrobimy tak.
Rozładował się.
To usuwamy. Albo czekajcie, bo tu się tak nie da. Więc zrobię tak. Skrzynię. Dobra, już kończę. Tu będzie takie coś. Jeszcze koperkiem tu. Pyk. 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 I teraz mamy tu wszystko porobione. Dobra. Sprawdzę coś. A, dobra. E, tutaj musimy zrobić takie, żeby nikt tak szybko się nie dostał. O, tu muszę zrobić tak.
Pyk i pyk. Biorę płotek i dokończę. I wejście będzie tylko z tamtej strony. O tu. I to nawet wąskie. Pyk.
No.
Myślałem, że już źle wymierzę, ale udało się. I pyk.
Dobra, Nela, wyciągnę ci to wino.
Myślę, że nagrywasz. Raz, siemanko. Cyk. Cyk. A jeszcze kilka minut odcinka i wrzucę na YouTube'a. Dobra, teraz to będą takie portale, że ktoś chce podejść, no to go oddala. I też ktoś może tu wejść i pojawi się tu, więc są plusy i minusy. Dam takie coś.
Żeby lepiej ci się podobało. Bo zespawnę ci takie kwadraty, jak będziesz.
Trzy. Tu, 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 tu. Takie coś i spowalniacze. Pyk. I to będzie innych spowalniać. Cyk. Chyba znacie to, to już. Chyba ten, kto jest, ten, kto się zna na Brawlu, to zna to, że to przez spowalnia. To jest błoto. Nie. Naprawdę to jest błoto. Pyk. Cyk. Dobra. Tworzymy. Tworzymy tworzywo. <laughs> Pyk, tu, tu bardzo grube musimy to zrobić, żeby długo się przechodziło. Na niektórych stronach jest chude, na niektórych grube. Na przykład tu jest bardzo grube. Żeby nikt się tu nie dostał. Dobra? Dostałby się tu Miko. Co? Miko by się tu dostał. Tylko wszystko było. No już. Pyk.
Bo to on zrobił na środku mapy.
Takie coś na razie mamy. O tu, tu, tu. A, czyli już zaraz tu dojdziemy.
To jest błoto.
No, to spowalnia. I to damy tu. Gadać czy nie mogę gadać? Weź. Nie możecie. Dlaczego? Bo nie. Pyk. I cyk. I ten damy tutaj.
Ej, postaw ich tu. Ej, możesz tu ich dać dwadzieścia?
Nie da się. Nie da się. E, patrz. Nie da się. Ale dobra. Patrzcie to. Więcej błotka. Tak mi mówi ten brat mojego kolegi.
Ja. To jest błoto. Bo można...
No i mówi, że to jest błoto.
Bo wiesz, co można z tego zrobić?
Napiszcie w komentarzach, co to jest.
Wiesz, co można z tego zrobić?
Piszę błoto.
Takie śmieszne błoto w, w, zo, w Brawl Stars Zoo.
I kończymy mapkę. E, jeszcze trochę leczenia. Damy
Później kliknij, zapisz i wyjdzie, dobra.
na tu leczenie. Jeden, dwa, trzy, czekajcie, trzy, cztery i pięć. Teraz kilka kolcy. Pyk, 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 bari, bara. No, Barbara weź. Tapa, tapa. To Barbara. Gdzie? Szymon, kolega mi daje, no Szymon kolega, daje mi chomika na głowę. No daj, to jest masaż.
No dobra, masz.
No, o, o, o. Ale całkiem na głowę, o tu.
Już zabieram? O.
Zapisz i wyjdź.
No.
I to jest fajna mapa, to model.
Ja podglądałem do...
No to pa.
Ja trochę...